No.
Siema widzowie. Ym, dziś nagrywamy od shortsa, w którym otworzymy tego mega skrzynkę. No i przy okazji potem nagramy film, jak wbijamy na kolejną mega skrzynkę tą z nowego wyzwania. No i tak, ym, dzisiaj ze mną jest kto?
Alek.
No to jest mój kuzyn i on też dzisiaj ze mną będzie komentował tutaj te otwieranie. Chcę wrócić na YouTube'a i na pięćdziesiąt subów na YouTubie robimy live'a z jakiejś, z jakiejś dowolnej gry, którą wybierzecie, więc otwieramy. Dobra. Okej, jest. I czwórka. No niestety raczej chyba nic tu nie będzie. Chociaż. No niestety nic. Mamy emotkę. Ale to w sumie nic się